Siemaneczko ludzie, z tej strony Elodamy, dzisiaj ze mną jest?
Snajperek, który został zbanowany.
No właśnie, i to jest seria jak dostać perma na Skill Center. I tutaj na różnych kontach będę sobie wbijał na Skill Center i będę walczył tutaj na cheatach. Właśnie. Tutaj możecie sobie po lewej mojej zobaczyć, jakie mam cheaty. Okej, no i patrz, no przed chwilą zbanowali <laughs> snajperka.
Hozumi. Ajajaj.
No i on teraz sobie wbija na kolejnym koncie.
Chyba, ale nie jestem pewien.
No chyba, że go zbanowali, wiecie, permanentnie.
Jak już to ten.
No, nas ten serwer nie obchodzi, raz tam cheatera zbanowałem, teraz sam cheatuję.
To IP. Banan IP.
No to ogólnie czekam, aż dostanę perma, więc widzimy się za chwilę. I to jest prawda. Ale zbanowany zobaczcie. Okej, ludziska, to spróbuję wbić na mulciaku, jeżeli mam perma, no to trudno.